Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jestem z Darią.
Hej.
I dziś pomyśleliśmy, że coś nagramy. Jeszcze jest filmik na jej kanale, w ogóle w innym domu. Najpierw przyszliśmy do mnie. No, nie wiem, o czym nagrywać.
Hmm. Mieliśmy się bawić w chowanego, ale bo już aż ponieważ Wiktoria się boi, bo ogląda jakiś horror, czy coś tam, nie wiem, komedię horror.
Ale się boimy! Taki komedia horror, w którym tak o, były dwójka dzieci, bawili się w chowanego, no nie? Właśnie jak tak jak my. Ale nikogo u mnie teraz nie ma w domu. Właśnie byli sami, no i coś takiego, jakoś tam. Osoba się, na przykład, tak o, może przedstawię. Tutaj się schowała osoba, a stamtąd gdzieś, a gdzieś stamtąd yy, krzyki, no nie?
Już!
Gdzieś słyszę, że a, tu jestem, nie? Na przykład Daria już podchodzi do tego miejsca tam, tam gdzie właśnie to ma być ten, właśnie ten kolega, a tam go nie ma. Znaczy, a wychodzi w ogóle z innej strony, to był w tamtym miejscu.
Pomieszałaś to?
Zrozumiecie?
Szczerze, ja się nie boję, ale to się nie chcę bawić, bo ja się boi, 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 boi. Słyszałaś to?
Co? <laughs> To było w telewizji.
Nie. Mm-mm.
Tak! To było w telewizji.
Dobra, możemy pogadać o horrorze. Bum, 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 bum.
Bum. Już mam, już mam, już mam dla was nagrane Simsy. Tylko, ale fajne światło. <laughs> Hashtag.
<laughs>
Hashtag. Boże.
Czekaj, pomyślałam. Tak, o, dobrze.
Hashtag. Okay, jak to się robi, pamiętacie? L A La. Jakoś to się robiło, że to jest L A Ślad to miało. Bo ja też nie mam dalej. Dzieci już nie jakoś to L A T i O. Ja jestem chora.
A nie, nie. Nie wyjdzie dzisiaj.
Ja jestem chora! Dzisiaj to przestań przyświecić.
Ej, pogramy w chowanego.
Się boję!
To będziesz nagrywała przecież. Jeszcze ci nie gadałam.
Nie, bo jak ja będę szukała ciebie, to to będzie jakieś takie straszne pogłosy robię, ja się boję. Czekajcie, ja nie wiem, jak to denerwuję się świat.
Mamy tu pieska. Hał, hał. Hał, hał. Hał, hał.
Lepiej?
No. Ale nie, możemy zagrać, nie będzie.
Nie, my sobie pogramy. Mam cukierki! Challenge robimy. Robimy challenge.
No.
Ale tylko... <clears throat> Ale to mi się teraz nie chce robić.
Ci się zachce.
No to masz problem. Mi się nie chce.
Ale co ci się nie chce?
Robić challenge.
Ten?
Challenge. Klikać.